Siemanko. Dostałem dzisiaj odpowiedź na maila od Rzecznika Praw Dziecka. To ciekawe, dzisiaj dostałem odpowiedź, a wczoraj maila wysłałem. <laughs> Także tempo jest. No i myślę, kurczę, jak szybko odpisali. Pierwszy raz. <laughs> No, otwieram pocztę. No i co? Eee, nic ciekawego. W zasadzie mail krótki i e, odpowiedź jest taka, że w nawiązaniu do pisma z dnia czternastego maja uprzejmie informuję, że Rzeczniczka Praw Dziecka ma zgłoszony udział w postępowaniu o sygnaturze, tutaj jedna sygnatura, oraz w postępowaniu druga sygnatura yy, i kropka. A później uprzejmie informuję, że rzeczniczka zajmuje stanowisko podczas rozpraw. <laughs> Spoko, pomyślałem. Natomiast podczas rozpraw to rzecznikowi się nie zadaje pytań, więc nie będę mógł uzyskać odpowiedzi, co na moje pytania przez rzecznika, nie? Eee, śmieszne trochę, trochę takie niezrozumiałe, a pytania moje brzmiały. Zwracam się z uprzejmą prośbą o ustosunkowanie się Rzecznika Praw Dziecka do. I tutaj były dwie kwestie, dwa punkty. Pierwszy z nich do uchwały składu siedmiu sędziów Sądu Najwyższego z dnia piątego czerwca dwa tysiące dwunastego roku, sygnatura trzy C Z P siedemdziesiąt dwa przez jedenaście, gdzie w uzasadnieniu czytamy, i to jest cytat, rzecznik zwrócił uwagę, że orzeczenie o kontaktach rodziców z dzieckiem stanowi minimum gwarancji ich realizowania, co nie stoi jednak na przeszkodzie szerszym kontaktom w odniesieniu do miejsca, czasu i częstotliwości. Coś takiego właśnie znalazłem i pomyślałem, zapytam. No i, i piszę dalej. Proszę odpowiedź, czy od roku dwa tysiące dwunastego stanowisko rzecznika uległo zmianie? Czy nadal, zdaniem rzecznika, kontakty dziecka z rodzicem, z którym dziecko nie zamieszkuje, określone w orzeczeniu lub postanowieniu sądu, należy rozumieć jako ilość minimalna, mając oczywiście na uwadze, że w artykule sto trzynaście K R I O, paragraf drugi, mowa jest o odwiedzinach, spotkaniach, zabieraniu dziecka poza miejsce jego stałego pobytu, a w postanowieniu sądu określone są wyłącznie kontakty polegające na zabieraniu dziecka poza miejsce jego stałego pobytu, a nie określone zostały jakiekolwiek odwiedziny i spotkania.
To było pierwsze pytanie, znaczy pierwsza kwestia, tak? A druga kwestia jest taka. Czyli proszę o ustosunkowanie się Rzecznika Praw Dziecka do uzasadnienia postanowienia Sądu Rejonowego w Kępnie, sygnatura trzy N S M pięćdziesiąt dziewięć przez szesnaście, gdzie w uzasadnieniu czytamy, i tu jest cytat: jedynie wzgląd na dobro dziecka może w szczególnych wypadkach prowadzić do wniosku, że orzeczony kontakt na tyle stanowi zagrożenie dobra dziecka, że nie powinien być egzekwowany przez nakładanie sankcji pieniężnej. W ocenie sądu analiza materiału dowodowego w przedmiotowej sprawie, a także aktach sprawy prowadzonych z udziałem stron, w tym także dokumentów w sprawie rozwodowej stron, nie pozwala na przyjęcie, iż przymusowa realizacja kontaktów ustalonych w wyroku rozwodowym zagraża w jakikolwiek sposób dobru dziecka. O, czyli sąd postanowił, ustanowił tak zwane przymusowe, stwierdził, że e, lekkie przymuszenie będzie mniejszą szkodą dla dziecka niż w ogóle brak kontaktu. To przymuszenie wiadomo na początku, wtedy gdy więź jest e, zerwana. No i tutaj prośba. Chodzi o odniesienie się rzecznika do kwestii tak zwanych przymusowych kontaktów w sytuacji, gdy dziecko poddawane jest przemocy emocjonalnej w formie alienacji rodzicielskiej, a rodzic, a rodzic, z którym dziecko zamieszkuje, nie daje gwarancji właściwego realizowania władzy rodzicielskiej i w sytuacji, gdy ten rodzic nie ma kompetencji w zakresie kształtowania kontaktów z drugim opiekunem, w nawiasie na podstawie diagnozowania kompetencji wychowawczych autorstwa A. Czeredereckiej, zamknąć nawias, gdzie jedną z kompetencji wychowawczych jest kształtowanie kontaktów dziecka z drugim opiekunem. Koniec maila w zasadzie. Także dziwię się, że rzecznik zajmuje stanowisko podczas rozpraw. Bez sensu. W zasadzie uciekanie od, od problemu de facto. Uciekanie od, od problemu, od rozwiązania problemu, od jakiegoś stanowiska, czyli nie chcę zajmować stanowiska, żeby to później nie było jakby użyte przeciwko, nie wiem, rzecznikowi, bo przecież rzecznik wie, że dziecko mieszka z alienatorką, że wobec dziecka jest stosowana przemoc emocjonalna. Rzecznik wie, że przedszkole jakoś inaczej interpretuje postanowienie sądu dotyczące kontaktu dziecka z ojcem. Rzecznik wie, że mm, dyrektorka i wychowawczyni w przedszkolu łamią prawa dziecka, prawa ojca i dyskryminują ojca.
A także wspierają przemoc na terenie przedszkola. To wszystko rzecznik wie, a tu nagle nie chce zajmować stanowiska w korespondencji mailowej, w zasadzie na kluczowe kwestie, które by na pewno usunęły wszelkie przeszkody kreowane przez alienującą matkę. No nie wiem, dajcie znać, co o tym myślicie, jak macie jakieś własne doświadczenia w, w kontaktach z Rzecznikiem Praw Dziecka, to, to dajcie znać. Dzięki.